Podasz mi herbatę? Co? Proszę. Do ust. Tak trudno być mną. I jeszcze muszę cię niańczyć. A Miguel. Miguel. estas lekarstwo. Dobrze ci zrobi.? Mówię do Ciebie. Nie udawaj, że jesteś taki chory. Otwórz usta. Połknij. Czemu ja to robię? Poczekaj, nie odchodź nigdzie nie idę. Zawsze będę przy tobie. Siempre chcę być tutaj. Dziękuję, Roni. Co powiedziałeś? Przyznaj się obudź się. Powtórz co powiedziałeś. Spójrz nam. Poznajesz. Kretyn. Skończony bałwan. Idiota. Powiedziałeś Romi? Do mnie? よし。